4 listopada to na dziś karta dla Państwa, karta, która zwie się Cesarzowa. To karta, która mówi w ten sposób: idź przed siebie, dzisiaj jest Twój dzień, wszystko Ci się dzisiaj uda. Po prostu masz szansę pójść dalej, tak daleko dojść, dokąd chciałbyś, chciałabyś zawsze dojść. I jeszcze jedno, jeśli Państwo na przykład czekają na wiadomości dotyczące Państwa stanu zdrowia, będą to wiadomości na pewno uspokajające, nie będą Państwo mieli powodów do żadnych zmartwień, żadnych trosk. Karta również, karta cesarzowej pojawia się wtedy, kiedy mamy szansę na nowe życie. Drodzy Państwo, czy są w tym momencie osoby samotne, czy osoby, które czekają na związek, czy po prostu ktoś taki, kto w ogóle nie bierze pod uwagę tego, że mogłoby się coś w jego życiu zmienić. Otóż tak, dzisiaj mają Państwo szansę na ułożenie sobie szczęśliwego życia w bardzo ciepłym, szczęśliwym związku, czego Państwu oczywiście bardzo serdecznie życzę. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.